Proszę Państwa, ten mój referat jest właśnie bardzo prosty i właściwie no, mógłby być bardzo krótki. Ja swoją koncepcję dróg świętego Tomasza, taką właśnie koncepcję, że nie mają one wcale takiego wielkiego znaczenia, jaką im się powszechnie w literaturze przypisuje, że są, że są pewną właściwie ilustracją tylko sposobów, możliwych sposobów dorzecznych, sposobów dochodzenia do istnienia pierwszej przyczyny, no to głoszę już, jak sprawdziłem, co najmniej od y, ćwierć wieku. Pierwszy raz to było w małym Vademecum Tomizmu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nikt w to nie wierzy i nawet studenci, których uczę potem na egzaminach magisterskich, gdy jeszcze bywa, bywałem, no, zapytani o ten druk, pięć dróg świętego Tomasza, no, opowiadają no, rzeczy przede wszystkim no, z jakiejś literatury, z Eldersa głównie, więc, więc i teraz to moje ujęcie się trochę wzmocniło, bo jak Państwo pamiętają, w, w, w czasach powszechnie minionych, to jak coś uczeni radzieccy ustalili, to już było, było ważne. Teraz zastąpili ich amerykańscy naukowcy. No i jeden z takich amerykańskich naukowców został Edward Feser, został przetłumaczony na język polski, mianowicie jego książka Pięć dowodów na istnienie Boga i to właśnie był ten asumpt, żeby w takim razie jeszcze raz przypomnieć tę moją koncepcję, no bo on ma podobną, no ale czyli właśnie owa moja koncepcja jest wzmocniona tutaj przez takiego amerykańskiego naukowca. Ta jego książka jest dość dziwaczna. Druga, drugą drogę, którą ja tutaj uważam za taką najbliższą świętemu Tomaszowi, on uważa za neoplatońską, natomiast, ale oczywiście taka, żeby to też no, za źle o nim nie mówić, on w ogóle nie, nie chce pisać o drogach świętego Tomasza, on formułuje własne, na podstawie oczywiście całej tradycji, przede wszystkim świętego Tomasza, on, on robi własne, własne, własną wizję tych dróg, więc tylko drugą drogę to właśnie uważa za taką i interpretuje po neoplatońsku. Natomiast buduje całkiem nowy dowód, czy całkiem nowy argument, taki tomistyczny, który oparty jest na odróżnieniu istoty od istnienia, a także osobno omawia drogę z przyczynowania i nazywa ją drogą czy dowodem racjonalistycznym. Ten jego dowód, pod którym on by się podpisał, u świętego Tomasza chyba najwyraźniej znajduje się w De Ente et Essentia.
W każdym razie myślę, że nawet tym, ty, to, tą, to, tym swoim myśleniem wzmacnia tę moją koncepcję, bo jak chcę zrobić dowód świętego Tomasza, to, to po prostu nie bierze żadnego z tych pięciu, słynnych pięciu dróg, tylko buduje coś, coś nowego. Ale jaki jest stan literatury na ten temat, czy co możemy usłyszeć o tej drugiej drodze, no to żeby już coś jednak na tym moim referacie było. To, bo on jest, będzie zbudowany bardzo prosto. Ja pokażę Państwu, że, że zwyczajnie Tomasz w tekście, zaraz po sformułowaniu tych pięciu dróg, dopowiada, robi pewne dopowiedzenie właśnie do drugiej drogi i jak gdyby, no, przynajmniej na, w warstwie takiej tekstualnej stawia kropkę nad i, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale oczywiście drogi świętego Tomasza, ponieważ temat atrakcyjny, żyły swoją, swoim życiem, wiadomo, napisano o nich przeróżne rzeczy. Zazwyczaj też, czy bardzo często jakoś próbowano usytuować w ramach no, systemu filozoficznego, czy widzenia tomizmu, czy wprost w ramach widzenia bytu, jakie dany autor ma, miał. No ja zwykle stosuję taki ogólny podział, że, że ci, którzy uważają tomizm za syntezę, to ja kompilację, syntezę, o to dobrze brzmi słowo synteza, no to wtedy ci wychwalają tę, te, te wszystkie pięć dróg, uważają, że to jest no, najgenialniejszy przykład tej syntezy, bo takie wszystko Wszystko no, wzięte od sasa do lasa, a prowadzące do Boga, robi się pobożnie i, i wiadomo. Natomiast jeśli jednak głosi się taką koncepcję, że Tomasz no, jednak głosi pewną filozofię, nazwijmy to przedmiotową, materialną, czyli tak jak w tomizmie egzystencjalnym, że jest to esse, jest głównym tematem jego filozofii, to to wtedy nie jest, nie jest to tak prosto i, i po prostu wtedy Wtedy, no, myślę, można ostatecznie dość radykalnie sprawę rozwiązać, tak jak, tak jak ja to próbuję, że drogą Tomaszową jest ta druga, jak gdyby dokumentowana potem przez świętego Tomasza. Ale wobec tego, co możemy znaleźć w uczonych książkach? Gilson. Gilson pisze tak. Podczas gdy pierwszy argument ukazuje nam Boga jako przyczynę kosmicznego ruchu i wszystkich ruchów od niego zależnych, drugi ukazuje go jako przyczynę samego istnienia rzeczy. Czyli tutaj to Gilson po prostu, nie tłumacząc, mówi, że chodzi tutaj o, o istnienie. To jest w książce Tomizm. Najbardziej chyba w Polsce funkcjonują ujęcia Leo Eldersa.
No, Leo Elders mówi tak, no, że tomistom to oczywiście ta druga droga kojarzy się spontanicznie z, z własną metafizyką świętego Tomasza, ale czy to tak jest, to nie jest to pewne, dlatego że problem przyczynowania, no, Elders tak mówi jak uczony, problem przyczynowania u Tomasza nie jest taki jasny i wobec tego, wobec tego no, to nie, przyczynowanie to nie jest wyłącznie wytwarzanie istnienia. Wytwarzanie istnienia to jego, to jego stwierdzenie. Podobnie pisze w Teodycei Wincenty Granat. Także dość szeroko tę drogę i tak po swojemu, to znaczy w ramach takiego tomizmu lowańskiego, omawia Kłusak. Czyli bardzo szczegółowo, pokazując różne rzeczy, ale konkluzja jest taka, można by w ogóle całą tę szczegółowość naukową pominąć, bo konkluzji można się domyśleć. Mianowicie pojęcie przyczynowania w tekstach Tomasza jest obciążone nieaktualnym, średniowiecznym obrazem świata. I Kłusak mówi tak, że żeby jakoś zinterpretować tę drogę, trzeba, trzeba związać przyczynowanie sprawcze no, z pewną zasadą transcendentalną, która jest źródłem realności obserwowanych przez nas bytów. No ale wtedy ten dowód nie stanie się jakimś osobnym dowodem, tylko będzie należał do takiego ogólnego nurtu dowodzenia istnienia Boga. Profesor Gogacz. Profesor Gogacz mówi tak, że, no, że wiadomo, co to jest przyczynowanie. Najogólniej przyczynowanie to jest powodowanie skutków. A skutki są różne i wobec tego różne są przyczyny. I teraz Gogacz mówi tak, że w tej drodze Tomasz raczej dyskutuje z monizmem. Tutaj nawiązuje zresztą do takiego wyrażenia Gilsona, które ja czasami przytaczam, że Gilson mówi, że w ogóle problem pierwszej przyczyny w filozofii może się pojawić wyłącznie w filozofii pluralistycznej, bo w monizmie nie. No i Gilson to mówił po swojemu, że można być pobożnym mnichem, modlić się codziennie, dzień i w nocy i jak się jest monistą, nie dojdzie się do problemu pierwszej przyczyny. A jak się jest bezbożnikiem, ale jest się w pluralizmie, to tego, czy chce się, czy nie chce się, musi się dojść do problemu pierwszej przyczyny. I teraz profesor Gogacz uważa, że w tej drugiej drodze, tak jak ona się pojawia w sumie teologii, to jest raczej dyskusja z monizmem, natomiast oczywiście, y, oczywiście to nie jest, y, to jest droga inna niż arystotelesowska, bo przyczynowanie tutaj nie jest przy, przyczynowaniem ruchu i oczywiście wiemy, że u Tomasza przyczynowanie to jest sprawianie esse, ale i Gogacz słusznie mówi, Tomasz Nie stawia tutaj kropki nad i, to już my musimy zrobić, czy dopowiedzieć, że, że przyczynowanie sprawcze jest zapoczątkowywaniem bytu przez stworzenie im aktu istnienia. Tym tropem poszedł Tomasz Stępień. Tomasz Stępień w takim artykule o właśnie interpretacji tej drogi. Potem jak tutaj kiedyś na naszych spotkaniach ogłosił, że, że, że teraz już myśli inaczej. Zresztą też i tutaj w tej książce też jest te, też jest no, obraz już tej ewolucji jego poglądów, ale chodzi o tamten artykuł. No i on mówi tak, że tę drugą drogę można zinterpretować tak, jak chce Gogacz, to znaczy jako przyczynowanie esse. I ona wtedy zresztą jest taka, no, byłaby tożsama z tym, co wcześniej mówi Tomasz. W sumie teologii wcześniej mówi na temat dowodzenia istnienia Boga, czy tego, co mówi, no na przykład w De Ente et Essentia, czyli, czyli tutaj no, dowodzi istnienia Boga w taki sposób właśnie jako przyczyny sprawczej istnienia. Ale Stępień mówi tak, pozostaje wtedy problem jednak przyczynowania istoty. No bo jeśli, jeśli będziemy, tak jak Gogacz powiedział, że stwarzanie jest wyłącznie przyczynowaniem esse, no to by oznaczało, że Bóg nie ma wpływu na naszą istotę. Czyli po prostu jak gdyby wszystko, wszystko to dzieje się, wszystko się to już dzieje, nazwijmy to poza kontrolą Boga, a przecież wiadomo, to na każdej wsi można usłyszeć, to nie wiem, od ludzi niewysokiego wzrostu, dlaczego jesteś taki mały, no bo ja stałem w kolejce po rozum, o, że to tutaj Bóg tego. No, ja zawsze bronię to, mówiąc, no to no jak, a jak było w domu? Jak mówiła mamusia? Było jednak tak, że wszystkie zalety po, po niej i po jej rodzinie, a wszystkie wady po ojcu i po jego rodzinie. No to to wszyscy przecież słyszeliście. Taki mądry i taki ładny po mojej mamusi, ale taki uparty i taki wrednawy to po, po teściowej. Więc jest jednak, wskazuje tutaj mądrość ludowa na jednak inne przyczyny. Ale no tak czy inaczej, Tomasz Stępień pozostawia to otwarte. Wiadomo, że u profesora Gogacza jest to problem przyczynowania celowego, a, ale to już są dalsze sprawy. W tym wszystkim wobec tego ja y, proponuję, żebyśmy się przyjrzeli chwilę tekstom. Y, Najpierw sam ten tekst y, świętego Tomasza, tej drogi.
No jest w moim takim kulawym tłumaczeniu, a raczej kulawym takim no dosłownym, ale starałem się, że to było precyzyjne. Druga droga bierze pod uwagę powód przyczyny sprawczej. Nie jest to bowiem możliwe, aby coś było przyczyną sprawczą samego siebie, ponieważ w takim wypadku bytowałoby wcześniej od siebie samego, co właśnie jest niemożliwe. Nie jest też możliwe, aby w porządku przyczyn sprawczych postępować w nieskończoność. Usuwając zaś przyczynę, usuwa się, się też i skutek. Jeśli więc nie byłoby pierwszej w porządku przyczyn sprawczych, nie będzie też ostatniej ani pośredniej. Konieczne jest więc przyjęcie jakiejś pierwszej przyczyny sprawczej, którą wszyscy nazywają Bogiem. No i to jest, to jest sam tekst tej drogi, przypominam, której Gogacz mówi, że tu jest raczej dyskusja z monizmem, pokazywanie pewnego początku przyczyn sprawczych. Ale, proszę Państwa, już w następnej kwestii Tomasz pisze tak. Jeśli samo istnienie ipsum esse rzeczy jest czymś różnym od jej istoty, konieczne jest, aby istnienie tej rzeczy było albo uprzyczynowane przez coś zewnętrznego, albo pochodziło z istotowych pryncypiów tej rzeczy. Niemożliwe zaś jest, aby istnienie było uprzyczynowane tylko przez pryncypia istotowe rzeczy, ponieważ żadna rzecz nie jest wystarczającą przyczyną swojego istnienia, skoro ma istnienie uprzyczynowane. Pozostaje zatem przyjąć, że coś, czego istnienie jest czymś innym niż jego istota, ma istnienie uprzyczynowane przez coś innego. Tego zaś nie można powiedzieć o Bogu, ponieważ mówimy, że Bóg jest pierwszą przyczyną sprawczą. No i mi się wydaje, że po prostu ten fragment jest tą kropką nad i, jest, jest powtórzeniem głównego argumentu drugiej drogi, ale już wprost mówiące o, mówiące o istnieniu i właśnie wskazujące, że, że Bóg jest pierwszą przyczyną sprawczą w ramach tego porządku. Taki dodatkowy jeszcze argument też możemy znaleźć też w tej kolejnej kwestii, który jeszcze raz wskazuje na pośrednio, na, na, jeśli tak można powiedzieć, na sposób działania Boga, który jest samoistnym ipsum esse subsistens, no to profesor Gogacz tłumaczył to samoistny akt istnienia i, i tam jest takie rozumowanie. Ponieważ każdy działający działa przez swoją formę, dlatego według tego, jak coś działa, tak ma się do swojej formy. Dlatego pierwszy działający sam przez się musi być formą pierwszą samą przez się. Bóg zaś jest pierwszym działającym, skoro jest pierwszą przyczyną sprawczą.
No i tak jak mówię, to jest tutaj domyślane, że no działa przez swoją formę, czyli przez to, że jest samoistnym aktem istnienia. Mam jeszcze innych kilka fragmentów, jak gdyby to potwierdzających, ale myślę, że tyle. Tyle chciałem dzisiaj powiedzieć, że, że jeśli chodzi o tekst Sumy, to raczej tam nie ma wątpliwości według mnie, że, że to ta druga droga w, z tego, z tego wykazu w no, drugiej kwestii Sumy, czy trzecia, czy to jest trzecia kwestia Sumy, drugi artykuł, że po prostu ta jest najbliższa świętemu Tomaszowi. Co więcej, takie to enigmatyczne jest jej sformułowanie, wydaje mi się, że potwierdza tę moją tezę, że tam jednak Tomaszowi chodziło o no właśnie ową ilustrację tej możliwości udowodnienia istnienia Boga, co zresztą yy, i, i tą pewną ilustrację, co zresztą wzmacnia słowa Tomasza. Tomasz mówi na początku tej kwestii tak: Deum esse quinque vis probari potest. No, jest tutaj ta możliwościowa sytuacja. Więc to właściwie tyle, co chciałem powiedzieć i, i jak gdyby przywołać i pokazać, ponieważ lectio prima et ultima brevis to chyba zrobiłem to w piętnaście minut. Dziękuję bardzo za uwagę.